Cześć widzowie, z tej strony Eryk i dziś witam was na moim kanale. Czekajcie, jeszcze tutaj sobie przestawię, żeby mikrofon było mnie dobrze słychać. Czekajcie. Teraz jest ok. No dobra, cześć widzowie, z tej strony Eryk i dziś sobie zjednoczymy tutaj państwa jakby, no nie wiem jak to nazwać, Kaukazu? Może takie właśnie określenie jest dobre. Czyli tutaj Gruzję, e, Azerbejdżan i Armenię. No właśnie sobie tak zjednoczymy. I ogólnie widz mi napisał pod filmem z Fortnite'a, pamiętam, że to było. Napisał mi, że jest nowy i że chciałby się trochę poduczyć. No i powiem ci tak, nie ma sprawy, mogę nagrać osobny filmik o tutorialu, albo po prostu, nie wiem, napisz w komentarzach, czy nagrać po prostu filmik o tutorialu, czy no nie wiem, no. No, mogę nawet z tobą kiedyś odcinek nagrać, ale to oczywiście tam zobaczymy, oczywiście. Ale no, ja jestem chętny właśnie, mogę nagrać taki odcinek. Dla mnie to tak naprawdę nie robi różnicy i tak odcinek do nagrania mieć muszę. I ogólnie jak szybko się uwinę z zjednoczeniem tych państw, no to tak naprawdę mogę zrobić taki fajny bonusik na koniec. Ale nie będę wam nic spoilerował, to przekonacie się po prostu sami. To wcale nie tak, że was chcę po prostu dłużej na odcinku przytrzymać. Nie, to wcale nie tak. No, po prostu właśnie znalazłem takie fajne rozwiązanie na taki bonus do filmu, można tak powiedzieć. Tutaj w sumie sobie zrobię taką taktykę, bo tutaj mam dwie prowincje do obstawienia, minimum, bo jeszcze z trzeciej mnie mogą zaatakować. A tutaj wiecie, po jednej, no nie? Wiecie co, w sumie się trochę zapożyczę. To jest właśnie dobry pomysł. No i, ale ma, jestem na minusie, no. Jakie to jest naprawdę, to już jest głupota ludzka. Dobra, w sumie możemy sobie tutaj przeskipować do stu tur. I ogólnie zostawcie subika i lajka, bo zauważyłem, że mój kanał zaczął odżywać. I chciałbym, żeby to się nie zaprzepaściło, żebym znowu jakby odzyskał to, co miałem kiedyś. No i subskrypcje też rosną, jestem bardzo z tego zadowolony właśnie. I tak naprawdę z dnia na dzień po dwie, po jedna, po nawet i trzy czasami. Ojej, mam dobre relacje, mógłbym z nimi o sojusz, ale niestety. No. <laughs> No, no i właśnie nie chciałbym tego zaprzepaścić. No właśnie mi jest fajnie.
Bardzo fajnie, jak na przykład sobie po dniu szkoły albo nawet jak wystawiam filmik, no to patrzę i że wam się podobają filmy, że komuś się podoba moja twórczość i to właśnie mi się wtedy robi bardzo, bardzo miło. Tak więc dziękuję właśnie subskrybentom, widzom ogólnie też, na przykład jak nie mają konta na YouTube'a, na YouTubie albo po prostu z jakichś innych przyczyn nie mogą tego suba zostawić. Ja pamiętam kiedyś, jak byłem mniejszy, wtedy miałem ile, nie wiem, pięć sześć lat, nie miałem konta na YouTube, no i właśnie jak <laughs> e, e, tam prosili, żeby zostawić subika i lajka, no to wtedy <laughs> nie mogłem po prostu tego zrobić. Ale teraz na przykład już mam konto na YouTubie. A że no mały byłem, no tak czasami właśnie sobie tam YouTube'a obejrzałem, to wtedy nie pamiętam. Pamiętam, jak byłem mniejszy, to bardzo lubiłem ro-, oglądać Roxem Bay, wtedy co te takie mody robił, co do te zombie i tak dalej, nie wiem, nie pamiętam jak to do, prawilnie się nazywało. O, Polska tutaj odbiła terytoria od Ukrainy. W końcu A I nie wygrało z Polską, no w sumie nie to, że nie wygrało, tylko po prostu nie rzuciło się pięćdziesiąt narodów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra. Ogólnie tutaj zauważyłem, <laughs> myślałem, że to są nieodkryte prowincje, a to jest po prostu Pakistan. To są nieodkryte prowincje. O, dobra. No to co, atakujemy ponownie, no nie? Żeby tutaj mm, zjednoczyć wszystko. Ojej, w stolicy jednak mieli trochę dużo wojska. Trzeba się tak cofnąć. To będzie dobra taktyka. No w sumie nawet jakby się ruszyli, to by było ok. No dobra, i jako Gruzja mamy tutaj zjednoczone te państwa. Teraz sprawdzę, ile czasu już ten odcinek trwa. Jest to pięć minut, tak więc widzowie, patrzcie teraz na to. Oczywiście tutaj sobie wychodzimy. Dajemy sobie nowa gra. O, Europa, w sumie niedaleko. Zrobimy sobie Finlandię z drugiej wojny światowej, czyli nie tutaj, znaczy no w sumie nie z drugiej wojny światowej, bo nie będę miał wojny z Rosją, ale z okresu pomiędzy drugą wojną światową a erą, jakby to ja nazywam, komunizmu, że tutaj był Pakt Warszawski i Związek Radziecki, że właśnie tutaj te państwa były w Związku Radzieckim, a Pakt Warszawski się rozciągał tutaj aż Nie, Austria nie była, ale tutaj tak cyk, pyk, te, te wszystkie państewka. No wtedy była Jugosławia, tak? Była Czechosłowacja, to wiadomo, mniej państw ten pakt warszawski obejmował. W ogóle Jugosławia nie była w pakcie warszawskim, ale była komunistyczna. Czy była w pakcie warszawskim? Z tego, co mi się wydaje, nie była. Ale żeby tutaj nie paplać głupot niepotrzebnie, oczywiście trzeba to sprawdzić. Dobra. Państwa Paktu Warszawskiego. Dobra. E, tak, miałem oczywiście rację, czyli Jugosławia nie była. Wiem, że była komunistyczna, ale nie była właśnie w Pakcie Warszawskim. Za to teraz właśnie telefon sobie odłożyłem tutaj na bok, żeby mi nie przeszkadzał. No to akurat to znam na pamięć i chyba każdy to zna na pamięć i wie o tym, że yy, właśnie Polska, Czechosłowacja, Bułgaria, Rumunia i... Poczekajcie, i Węgry jeszcze, tutaj muszę na mapę sobie spojrzeć. Węgry jeszcze były w Pakcie Warszawskim. No dobra, no to tak naprawdę to szybko pójdzie, wystarczy tylko, żeby wojska tam dotarły sobie. No szybko poszło, tak naprawdę nie musiałem armii rekrutować nawet. Tak więc widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeszcze tutaj sobie armię rozwiążę. I do zobaczenia. Cześć. W sumie nie wiem, po co powiedziałem cześć, skoro teraz bym mógł powiedzieć ostateczne cześć.